Dzień dobry, cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale To Właśnie Styl. Ja mam na imię Magda i dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek o tejże właśnie koszuli, którą mam teraz na sobie. Jeżeli mnie śledzicie na Insta Stories, to wczoraj, dla mnie wczoraj, czyli w niedzielę, pokazywałam Wam zestawy z kombinezonem, który ostatnio udało mi się zakupić i właśnie na tychże zakupach kupiłam również tą koszulę i stwierdziłam, że jakby drugą część stylizacji pokażę Wam tutaj na YouTubie, bo nie wszyscy mnie na Instagramie obserwują. I tak jak tutaj możecie zauważyć, jest to koszula wykonana z ekoskóry w takim kawowym, jakby kapucinowym, delikatnym kolorze. Jest to taki, można powiedzieć, chłodny beż. Ja generalnie z tego, co możecie tutaj u mnie na kanale zauważyć, wybieram kolory ciepłe. Jestem typem kolorystycznym jesień z latem, czy tam latem z jesienią. U mnie to jest takie bardzo pół na pół, że mogę sobie pozwolić na jedne i drugie, na jedną i drugą paletę, jednakże wolę ciepłe kolory, natomiast ta mi bardzo do gustu przypadła, mimo swojego takiego chłodniejszego odcienia. I teraz ja ją mam tutaj zawiązaną po prostu w pasie i założone mam do tego krótkie shorty, bo jest bardzo, bardzo gorąco, ale to jest nieważne. No i tak jak widzicie, jest to koszula zapinana tutaj pod szyję. Ja tu mam akurat rozpięty jeden guzik, ma takie ściągacze tutaj na rękawach i też ma takie fajne przeszycia tutaj na górze przy ramionach, dzięki czemu one dają wrażenie taki jakby bufek. Dla mojej sylwetki, ja jestem sylwetką Y, czyli sylwetką szerszą na górze, to jest oczywiście według systemu osy. Dla mojej sylwetki to może nie jest najlepsze rozwiązanie, żeby się tutaj dodatkowo poszerzać, ale wiadomo, jak nie wolno, ale bardzo się chce, to można, więc stwierdziłam, że tą koszulę sobie wezmę, dlatego że bardzo mi się spodobała, bardzo wpadła mi w oko. I takie koszule, słuchajcie, w Zarze czy w innych sieciówkach potrafią kosztować 200, ponad 200 na przykład złotych, a ja za moją w butiku Lala w Jaśle zapłaciłam złotych 60. Zostawię Wam, słuchajcie, kochani, linka na dole do Facebooka tego butiku. Warto tam śledzić live, żeby wiedzieć o najnowszych promocjach i nowościach. Ale dość tego gadania, przechodzimy już do stylizacji. I pierwszy zestaw, jaki dla Was przygotowałam, to jest zestaw po prostu z jeansami, z białym t-shirtem i z białymi sportowymi butami. I właśnie użyłam tej koszuli jako takie okrycie wierzchnie. Czyli jest to taki po prostu prosty, basicowy zestaw, taka można powiedzieć najprostsza forma wykorzystania tejże koszuli, ale właśnie jest ona tam użyta jako okrycie wierzchnie, nie tak jak teraz mam ją założoną po prostu jako bluzkę, tylko tam jest jednak ona założona jako taką, można powiedzieć, kurtkę. Oczywiście piesek w tle musiał być, bo właśnie mam go teraz u siebie. Do tego dodałam też złoty taki kaskadowy naszyjnik, żeby troszeczkę tutaj dodać takiego smaku tej stylizacji i ją po prostu wykończyć, żeby jakieś ciekawe detale też się tam zadziały. I do tego moja beżowa torebka w bardzo podobnym odcieniu z Mohito. I właśnie jest to taki, myślę, prosty, Basicowy zestaw na co dzień, a ta koszula myślę, że jest bardzo, bardzo fajnym zastępstwem dla ramoneski albo dla kurtki jeansowej, bo właśnie to są dwa takie podstawowe okrycia wierzchnie, które zazwyczaj nosimy i ona w tej roli zamiast właśnie tamtych dwóch rzeczy myślę, że doskonale się sprawdzi, a ma też taki fajny modowy sznyt właśnie przez tutaj te przeszycia, przez wykończenie i przez to, jak jest uszyta. Dalej, moi drodzy, mamy taką stylizację, gdzie koszula już jest użyta jako koszula, a nie jako okrycie wierzchnie i założyłam ją do moich takich dosyć, można powiedzieć, ulubionych kulotów z Zary, które są jakoś z zeszłego sezonu albo nawet sprzed dwóch sezonów, dokładnie nie pamiętam. One są takie zielone, głęboka zieleń i są w taką delikatną krateczkę, wiązane też w pasie, mają takie fajne też tutaj marszczenia na linii bioder, więc dzięki temu bardzo fajnie tą sylwetkę też kształtują i tak jak właśnie teraz związałam sobie ją w pasie, żeby tutaj wszystko sobie ładnie podkreślić, żeby nie wisiała tak po prostu na tych spodniach. Do tego założyłam buty na obcasie, bordowe, z takim wiązaniem na kostce z perełkami, czyli to już jest taki zestaw bardziej, wiecie, elegancki na wyjście, na jakąś na przykład kolację, ewentualnie na rozmowę o pracę. Myślę, że też bym tak poszła. Oczywiście nie mówię o jakichś sytuacjach bardzo, wiecie, formalnych i dress code'owych. I tak, wiecie, akcentując do tych butów dobrałam różową torebkę na łańcuchu z takiego ala zamszu, buty są zamszowe, torebka jest z takiego właśnie ala zamszu, dzięki czemu fajnie to do siebie nawiązuje, ale kolor jest inny, więc myślę, że wygląda to ciekawie. Naszyjnik zostawiłam ten sam, tylko wpuściłam go do środka, żeby tutaj na tej koszuli nam nie wystawał. Dajcie znać, co o takim zestawie sądzicie i czy byście poszły w nim, tak jak właśnie mówię, na przykład na rozmowę o pracę. Dalej mamy, słuchajcie, koszulę, znowu jako koszulę założoną, nie jako kurtkę. Zmieniłam tak naprawdę tylko dół i dodatki, bo naszyjnik znowu zostawiłam ten sam. Przy wszystkich stylizacjach on mi posłużył tutaj jako ozdoba, jako biżuterię. I na dół założyłam spódnicę z poprzedniego filmu. Jeżeli oglądaliście, to na pewno doskonale ją kojarzycie. To jest spódnica wykonana z lyocellu i jedwabiu. Nie pamiętam w jakich procentach, ale oczywiście wszystkie te rzeczy, które mam na sobie, które są aktualnie w sklepach dostępne, to Wam na dole podlinkuję. Jeżeli chodzi o koszulę, to też postaram się znaleźć coś podobnego, żeby właśnie osoby, którą się ona podoba, mogły sobie coś takiego też zakupić. No i tu mam założoną tą właśnie zwiewną midi spódnicę z lyocelu i jedwabiu. Ona jest taka asymetryczna, też się pięknie układa na wietrze, jest bardzo delikatna, także na lato naprawdę jest to super propozycja. Do tego torebka moja z mango, którą na pewno już bardzo dobrze znacie. Ona ma wyszyte na wierzchu właśnie takie kwiatki i do tego moje też ulubione klapki mule, takie z takim zakrytym przodem, z ryłko też ze złotą ozdobą, dzięki temu bardzo fajne nawiązanie jest do tego naszyjnika. Postawiłam tutaj na czarne dodatki.
Żeby tak właśnie klasycznie dosyć było i też na spódnicy występują takie czarne kropeczki, także myślę, że to całkiem nieźle pasuje i tutaj myślę, że dla takiej sylwetki znowu jak ja Y, w przypadku tej spódnicy ta sylwetka bardzo fajnie się równoważy i wygląda to proporcjonalnie, już ta koszula tak bardzo mnie tutaj na tej górze, wiecie, nie obciąża. I myślę, że to jest taka stylizacja albo znowu gdzieś na jakąś elegancką na przykład kolację, albo na wyjście z koleżankami, ale ja bym też tak wyszła na co dzień, dlatego że właśnie jest to też ubiór bardzo wygodny i z butami na płaskim obcasie. Dalej mamy, moi drodzy, outfit już bardziej high fashion, bardziej odważny, bardziej już taki, wiecie, w trendach modowy, coś takiego już bym powiedziałabym bardziej dla odważnych, dlatego że jest to skórzany total look, czyli mamy użytą tutaj tą koszulę, skórzaną mini spódniczkę, którą też na pewno bardzo dobrze znacie, jeżeli mnie oglądacie od jakiegoś czasu, bo już ją kilka razy pokazywałam. Do tego mamy nerkę, którą znowu <laughs> noszę bardzo, bardzo często, w poprzednim filmie też występowała, naszyjnik oczywiście ten sam i do tego kozaki wysokie, prawie do kolan, kowbojki białe, one są w wężowy wzór, nie wiem, czy na filmie będzie to widoczne, ale właśnie mają takie wężowe jakby tłoczenie i są na czarnej podeszwie, właśnie takiej w kowbojskim stylu, są w duży szpic, ten obcas też jest dosyć wysoki, ale powiem Wam, że ja się czułam w tej stylizacji naprawdę super i ja bym tak bardzo chętnie poszła, bo to jest taki styl, który dodaje mi od razu takiego powera, po prostu wiecie, power of woman i w ogóle tak naprawdę ja się w takich zestawach bardzo, bardzo dobrze czuję. To jest coś, w czym się doskonale odnajduję. Dajcie znać, jakie jest Wasze zdanie, czy Wy też właśnie taki kowbojski styl lubicie. I właśnie tutaj, kiedy mam tą, wiecie, obcisłą spódnicę, jeszcze czarną, gdzie te biodra są takie po prostu w nią ściśnięte i tą górę taką, wiecie, jaśniejszą, jeszcze z tymi bufkami, to naprawdę wygląda już tak typowo, <laughs> wiecie, że mi się te ramiona poszerzają, natomiast to jest też teraz bardzo modne właśnie, żeby te ramiona akcentować i to też nie jest takie wcale zawsze ważne, żeby tak stricte trzymać się tych sylwetkowych zasad i po prostu patrzeć na to, żeby tylko przypadkiem się nie poszerzyć, bo to wcale tak nie jest i naprawdę właśnie mimo tego, że niby swoich ramion poszerzać nie lubię, to w tej stylizacji czułam się naprawdę super. A ostatnią już propozycją, jaką dla Was przygotowałam, jest zestaw z jedwabnymi spodniami też z poprzedniego filmu. To są właśnie te takie spodnie jakby delikatnie rozszerzające się, delikatnie dzwony, w 100% wykonane z jedwabiu, niesamowicie wygodne. Do tego założyłam ala już <laughs> jedwabny top, obydwie te rzeczy pochodzą z H&M-u, ta bluzka w ogóle jest od piżamy, ale to jest tak naprawdę szczegół i znowu koszulę mamy założoną jako kurtkę, jako okrycie wierzchnie, do tego klapki, które już pojawiały się wcześniej, moje klapki z ryłko i jasną na przekór torebkę, żeby nie był ten zestaw buty i torebka po prostu w jednym kolorze, tylko trochę na przekór. Naszyjnik zostawiłam ten sam, bo on też tutaj fajnie przy tym większym dekolcie bluzki tak sobie kaskadowo opada. Powiem Wam, że ta stylizacja mi osobiście się podoba jakoś tak najmniej, Z tych wszystkich, nie wiem szczerze mówiąc, z czego to wynika, może brakuje mi chyba jakiegoś paska w talii, albo lepiej bym się czuła, gdyby ta koszula była po prostu gdzieś tutaj związana. Dajcie znać, jakie jest Wasze zdanie. Natomiast jeżeli chodzi o komfort, jak się w niej czułam, to naprawdę mogę powiedzieć, że super, dlatego że tak jak już wiecie, te spodnie to jest po prostu szczyt wygody. Tak samo ten top, on jest akurat z poliestru, to jest w ogóle piżama, mam cały zestaw taki właśnie z ten top z koronką, mam do tego jeszcze spodenki, to jest piżama, ale ja bardzo często w tym po prostu chodzę. Tak normalnie, bo czuję się w tym bardzo fajnie i to wcale jak piżama nie wygląda. I to jest poliester, a ten poliester jest po prostu tak dobrej jakości, że ja się w nim czuję świetnie, naprawdę. Wiem, że niektórzy mnie za to zlinczują na pewno, ale ja naprawdę ten poliester, ten gatunek poliestru, który jest w tych piżamach używany, naprawdę bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdza i koniecznie muszę sobie kupić drugą taką piżamę, bo widziałam też, że są w bardzo wielu różnych innych kolorach też dostępne. No i tutaj właściwie to mamy taki zestaw też, mogę powiedzieć, że na co dzień myślę, że bym tak też mogła spokojnie gdzieś na przykład na spacer z koleżankami na przykład <laughs> wyjść i też myślę, że czułabym się w nim całkiem nieźle, ale tak jak powiedziałam, nie jest on mój ulubiony. <laughs> Także co, to są już wszystkie zestawy, które chciałam Wam na dzisiaj przedstawić i w tym filmiku chodziło mi o to, żeby pokazać Wam, że taka właśnie koszula z ekoskóry z takimi tutaj modowymi przeszyciami na ramionach jest bardzo fajną propozycją, na przykład też do garderoby kapsułowej. Wiem, że to jest takie pojęcie, które niektórzy lubią, a niektórzy nienawidzą, bo jest dosyć nadużywane, mam wrażenie, w ostatnim czasie, ale po prostu chodziło mi o to, że znowu taką rzecz można naprawdę wielorako i na mnóstwo różnych sposobów wykorzystać. W ogóle dzisiaj założyłam kolczyki, doskonale wiecie o tym, że ja mam tunele 16 mm, ale założyłam kolczyki. Mam nadzieję, że moich wielkich dziur tutaj <laughs> nie widać, no ale <laughs> trudno. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i poświęcony czas i już za tydzień albo bardzo, bardzo niedługo <laughs> widzimy się w kolejnym filmie. Dajcie znać, który zestaw najbardziej przypadł Wam do gustu i czy macie coś podobnego w szafie. I zapraszam Was bardzo serdecznie też na mojego Instagrama. Nazywam się tam To Właśnie Styl, tak samo jak tutaj na YouTube i to już będzie nazwa, która zostanie, bo tak jak już widzicie, jeżeli ze mną od początku jesteście, to na pewno wiecie, że już kilka razy zmieniałam nazwę, ale to jest nazwa, która ze mną już zostanie i właśnie na tym Insta Stories bardzo też często się pojawiam, pokazuję Wam tam zakupy, różne stylizacje, ewentualnie to, co się u mnie na bieżąco dzieje, także serdecznie Was tam odsyłam. I to już wszystko na dziś, bardzo Wam dziękuję i do następnego filmu. Pa!